Co nam będzie potrzebne do zbierania żywicy? Albo taki zwykły woreczek, albo jakaś puszka czy inne szkło i nożyk, albo coś do zeskrobania. W jaki sposób zbieramy żywicę? Szukamy takiego miejsca, w którym drzewo było uszkodzone i zbieramy w ten sposób żywicę do woreczka albo do jakiejś puszki. Pamiętajcie o tym, żeby nie wcinać się zbyt głęboko, tylko zbieramy to, co jest na wierzchu. Można by było generalnie naciąć ten, to drzewo, ale trzeba to zrobić umiejętnie, bo mogłoby ono usnąć. Tu jak widzimy, mamy dość dużo żywicy, która jest w zasadzie zaschnięta. I co prawda już mrozi, o widzicie, więc jest dość trudne. Dlatego raczej przy dodatnich temperaturach zbieram żywicę, ale da się nazbierać. Ile nam potrzeba takiej żywicy na maść? A mianowicie na dwieście mililitrów oliwy z oliwek. Oczywiście musi to być prawdziwa oliwa, nie jakiś olej. Potrzebujemy pięćdziesiąt gram żywicy, czyli mamy co robić, mamy co zbierać. Piękne kawałki żywicy. Im ona jest miększa, tym lepiej nam się będzie rozpuszczać w oleju. Najlepsza jest ciekła, ale nie chciałabym drzew nacinać tylko po to, żeby pozyskać żywicę, bo po prostu mogłoby się to źle skończyć dla drzewa. Dlatego znajduję takie to miejsca i już żywicę, która jest wydzielona przez drzewo, bo to jest swojego rodzaju opatrunek, zbieram sobie do woreczka. Czyli nic trudnego.